Dzisiaj Sporty Walki kropka org goszczą u Daniela Rutkowskiego, który już w najbliższą sobotę wraca do oktagonu i stoczy swoją długo wyczekiwaną walkę rewanżową z Adrianem Zielińskim. Jakie emocje Ci towarzyszą, bo aż trzynaście miesięcy czekałeś na ten rewanż?
Tak, trzynaście miesięcy, e, no, bardzo długi okres, emocje, no chcę mieć już to za sobą, tak, no bo ten rewanż mieliśmy dogadany. No i kurna, no trzynaście miesięcy i zwieńczymy to, bo już nic się nie zmieni, tak, y, obaj jesteśmy zdrowi, e, walka się odbędzie, bo przez tą pandemię jakoś może nam się udało, żeby to się odbyło, no i nie mogę się doczekać soboty już.
Początkowo mieliście się spotkać pod koniec marca. Ja pamiętam, byłem u Ciebie na, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie przed, przed y, Twoją walką i, i tak, Ty już byłeś w gazie, już była końcówka, już naprawdę ostro zasuwałeś i ja mówię, Rutek, a co będzie, jeżeli się nie uda? A Ty mi wtedy powiedziałeś, nawet Piotrek nie mów, y, chyba, że byłeś wściekły, to jest mało powiedziane, no bo jak zawodnik robi, robi, robi wszystko na sto procent, jest gotowy do, do, do wyjścia do oktagonu, a tu nagle przez, przez pandemię wszystko trach i nie ma.
Tam przez jakąś, nie wiem, sytuację, nie chcę mi się nawet o tym teraz mówić. E, tak, byłeś jakoś dwa tygodnie czy wcześniej byłeś, no i dwa tygodnie przed, y, właśnie pojedynkiem odwołali nam całą galę, no i, i tak jak mówisz, e, trzymiesięczne przygotowanie, zdrowia multum stracone, pieniędzy multum stracone, e, i wszystko tak naprawdę trzeba było zastopować i, i wiesz, bardzo wielka szkoda, no było, minęło. Mówię, ja się już cieszę, że już jest, już jest to za mną, no i teraz co, tylko czekamy na sobotę.
Jak bardzo zmieniłeś przygotowania do tej drugiej walki? Jakieś inne elementy robiliście? Jakoś inaczej się przygotowywaliście niż do tego pierwszego starcia?
Wiesz co, zawsze się przygotowujemy tak samo, no bo to wiesz, uczymy się wszystkich płaszczyzn, wszystkiego musimy się nauczyć, ale przez trzynaście miesięcy, y, Daniel Rutkowski bardzo dużo się zmienił, tak? Nawet na walce bokserskiej, sama ta walka bokserska, co miałem, bardzo wiele mi dała. Boksersko, no doszkoliłem się naprawdę mega, mega mocno, mega fajnie, plus kolejna walka z, z Niemcem René Runge. Nie no, czas. U mnie jest czas, działa tylko na korzyść, ja się jeszcze więcej uczę, więc jestem dużo lepszym zawodnikiem, uważam.
Właśnie miałem się Cię zapytać, ta akcja pod tytułem Rutkowski, Runowski, to był celowy zabieg właśnie, żeby, żeby odłączyć trochę te, te zapasy, poprawić stójkę i, i chyba się sprawdzić, jak tak naprawdę machasz tymi, tymi, tymi łapami. No i powiem Ci szczerze, że machasz naprawdę dobrze.
Nie no, cieszę się, tak, właśnie to było, Bardziej wzięte to było, a czemu mamy nie spróbować, tak? Spróbujmy, kurde, ja zapaśnik, no bo ja nigdy nie byłem bokserem, nie, nie, słabo boksuję e, i udowodniliśmy wszystkim, pokazaliśmy, że ja robię tyle boksu, tyle walki w stójce, ile dany przeciwnik ode mnie tego wymaga, tak? Z, z, z Przemkiem Runowskim musiałem używać boksu, musiałem walczyć boksersko i myślę, że fajnie to wyszło. No ja się mega cieszę, bo dzięki temu walce bokserskiej poszedłem do przodu.
A zawodnik, który się wywodzi z zapasów, yy, nie miałeś czegoś takiego, że wiesz, tu boksujecie, a nagle już tak wiesz, zapominasz się i próbujesz coś tam w parterze zdziałać, no bo to jednak no, no trzeba cały czas gdzieś mieć z tyłu głowy, że jednak oj, tutaj, tutaj jest tylko stójka.
Nie, ale Piotrku, ja jestem tak, że mam ułożone w głowie, tak? Jestem bokserem, to jestem bokserem, jestem zapaśnikiem, to jestem zapaśnikiem. Nie miałem żadnych, w żadnym momencie nie miałem takich, wiesz, momentów, żeby złapać, żeby obalić, żeby coś. Bardziej w którymś momencie Przemek mnie tam bardziej chciał przepychać, no to ja sobie mówię, no chcesz przepychać, no to już nie ma problemu, tak, wiesz, oddałem powiedzmy tym samym. Ale nie było żadnego momentu takiego, żebym po prostu chciał złapać za nogę, coś tam zrobić, nie. Nie. Mówię, jak, jak walczę boksersko, to wiem, co robię, wiem, po co to robię i nic innego mnie tam nie łapie.
Mówią Zieliński e, to przede wszystkim stójka i on będzie, będzie no, lepszy, tak? Ale ciekawe na ile lepszy, no bo ty też nie jesteś zły w tej stójce, a u ciebie, no wiadomo, to parter i, i zapasy. Według mnie to chyba największym problemem to będzie ta dysproporcja wzrostu, że tu, tutaj może być największy problem.
Tak, on jest stójkowiczem, więc zdecydowanie ta stójka będzie jego. Jestem zapaśnikiem i u mnie są zapasy, parter powiedzmy jakiś w ten sposób. E, tak, jest wyższy, będzie miał dużo większy zasięg. Wiesz, chodzi o to, że jeżeli z tego wykorzysta e, swoje atuty, to będzie ciężko. Jeżeli ja swoimi atutami go przewyższę, to walka się prze, przeciąży na moją stronę. No i tak, tak, tak to wygląda, mówię. Musimy danego zawodnika, przeciwnika oszukać, czy zmęczyć go, bo jak ktoś jest bardzo zmęczony, jak ktoś już kondycyjnie siada, to technika i siła nic nie daje.
Za nami dwa piękne pasy. Czy jak sobie tak to wizualizujesz w głowie, że, że będziesz tego bronił, to jest dodatkowa presja, to jest ciężko to udźwignąć, czy po prostu odcinasz to i nie wiem, podchodzisz do tego, że po prostu to jest walka, robię swoją robotę, nieważne o co, ale mam wygrać, mam dać siebie sto procent.
Właśnie, ciekawe jak to inni by mieli, co nie? Powiem Ci, że to, to są takie dwie błyskotki. To jakoś mało ważne są dla mnie, szczerze.
Ciężkie.
Ciężkie, tak, ale chodzi o to, że mało ważne, nie przywiązuję tego, do tego uwagi takiego, że ja ich bronię, Jezu, ja jestem numerem jeden, ja muszę jedenaście walk z rzędu wygranych. Nie, no kurde, ja zrobiłem swoją robotę. Chodzi o to, że wykonałem kawał ciężkiej roboty, rozumiesz? Jeżeli w sobotę wyjdę i dam siebie wszystko i przegram, ja nie mogę mieć pretensji do nikogo, rozumiesz? Tylko do nikogo, no bo ja zrobiłem co mogłem. To jest, wiesz, najważniejsze. Więc ja wiem, po co wychodzę. Wiem, na co zapierniczam i wiem, że jak e, przegram, no to oczywiście przeciwnik był lepszy, nie, nie będzie gadki, wiesz. No to są błyskotki, które będę bronił.
Ja dam z siebie sto procent i oby to wystarczyło.
Poza kamerą zapytałem się ciebie, czy będzie różnica, wiesz, pierwsza wasza walka była pod ziemią, gdzie to powietrze, ta gęstość powietrza była trochę inna. Teraz y, z kolei hotel i no na powierzchni y, walczycie. Będzie miało to jakikolwiek y, wpływ, delikatny jakiś, nie wiem, plus, że, że ta wydolność będzie lepsza?
Wiesz co, zawsze jest tak, y, że y, obaj zawodnicy mają te same warunki, tak? Więc to jest to, jeżeli ktoś nie ma zdrowia, to nie będzie miał i, i w kosmosie go nie będzie miał. <laughs> Nie no, fakt jest taki, że mówię, o- obaj mamy te same warunki, y, więc jeżeli ktoś ma więcej zdrowia, to to zdrowie będzie miał cały czas. Nie ma to za-, żadnego znaczenia.
Oczywiście Daniel Rutek Rutkowski, no to Crossfight Radom, Leszek Kulik, przygotowania już na pełne, już nie powiem co. Jak zwykle ta, tam cię można spotkać, ale kto teraz ci pomagał w tych przygotowaniach? Komu jesteś najbardziej wdzięczny? Jak sparingi minęły?
Właśnie całe przygotowanie, wszystko co robiliśmy, to tylko i wyłącznie u nas w klubie, co nie? E, no przede wszystkim Leszkowi za tą ciężką robotę, którą wykonaliśmy. No i kolegom z klubu, no, którzy mnie dociążali, tak? Którzy e, pastwili się nade mną, którzy e, wiedzieli, że już nie mam siły, mogliby mnie bardziej mocniej bić, ale tego nie robili. Całemu oczywiście klubowi Crossfight Radom, no bo to jest jednak nasz wspólny sukces to będzie.
Jak idzie robienie wagi?
Właśnie bardzo dobrze, kurczę, mam innego dietetyka teraz. E, kurde, dwa dni, a ja mam cztery kilogramy tylko, no naprawdę to jest, ja powinienem mieć tyle dwadzieścia cztery godziny, godziny przed wagą, przed walką. E, mega, mega, jem jeszcze, nie jestem głodny, piję jeszcze wody siedem litrów, więc jest bajlando. <laughs>
Nie no, widzę, że u ciebie jest wszystko bardzo dobrze poukładane, masz swojego dietetyka, masz, masz masażystę, który dba o ciebie, żebyś, żeby wszystko było roz, rozluźnione, żadnych kontuzji. E, także no nic, tylko się cieszyć.
No wiesz, cały, mm, wszystko po kolei idzie, wiesz, no ja jestem zawodnikiem, e, zawodnikiem zawodowym, który walczy zawodowo i oczywiście ja tylko i wyłącznie to robię, tak? To jest numerem jeden, więc muszę mieć wszystko poukładane pod to, tak? Czyli jestem sportowcem sto procent i, i począwszy od dietetyka, począwszy od diet, od masażysty, od fizjoterapeuty, e, nie wiem, kroplówki różnego rodzaju, wszystko po kolei musi być ułożone, no bo wiesz, jeżeli nie zadbasz o swoje ciało, e, o swoje płótno, no to to płótno się zaraz rozwali, no a moje się nie może rozwalić, no i dlatego jak jest walka, jak jest wszystko, naprawdę mamy na tip-top wszystko, y, pod, pod korek dociągnięte.
A to, że walczysz, walczycie bez publiczności, to, to jest jakieś utrudnienie, no bo wiesz, jednak Rutek to są kibice, to są zwariowani kibice, ty, ty zawsze masz za sobą mnóstwo fanów, którzy jeżdżą, dopingują i jednak chyba jak wchodzisz w walkę i słyszysz tych, tych, tych wszystkich ludzi, tą wrzawę, to jest łatwiej się wkręcić, nie? A tak to tu wychodzisz i, i jest cisza i to takie nie wiadomo co, czy to, czy to sparring, czy to nie wiadomo jak to odbierać.
Y, no fakt, fakt jest taki, zawsze za mną dużo ludzi jeździ.
Eee, wiesz co, nie będzie. Jakoś mi, mi to i nie pomoże, i nie utrudni. Cieszę się, że są ci ludzie zawsze jak, wiesz, jak jeżdżą, jak krzyczą. Fajne to jest. Ale wiesz, no muszę wyjść i swoją robotę zrobić. Nikt za mnie tego nie zrobi. Wiem, że ci wszyscy ludzie i tak będą oglądać mnie. Przepraszam. Ci wszyscy ludzie będą mnie oglądać do końca, zawsze będą ze mną, więc wiesz, no zrobić robotę, wyjść i później się będziemy cieszyć.
Który moment najgorszy w sensie stresu, nie wiem, to jest moment wyjścia, samego wyjścia, godzinę przed walką? No bo tak jak teraz z tobą rozmawiam, no to, to jest pełen luzik.
No, co ja mam zrobić, wiesz, no gadamy sobie normalnie, ja zaraz idę na trening, robię swoją robotę, e, wiesz, wagę zrobię, bo dla mnie to jest e, największym sukcesem, e, obciążeniem to jest zrobienie tej wagi, tak? Zrobię limit wagowy, więc będzie ponad pięćdziesiąt procent sukcesu za mną, bo to jest, wiesz, zawsze najgorsze, zawsze najcięższe, a walka to już jest samym jakimś tam zwieńczeniem tego, tej całej ciężkiej pracy, no już taką przyjemnością. Em, wiesz co, tak jak mówisz, nie wiem, może to jest ten moment, gdy jesteś rozgrzany i czekasz na ten moment, rozumiesz? Zanim wychodzisz, y, d- jak już cię wyczytają, może to jest ten moment, ale jak już jesteś w środku, klatka, e, przeciwnik z drugiej strony, to jest to, że już jest wszystko zamknięte, zapominamy, teraz będziemy walczyć.
Dzisiaj szybkość na treningu, pewnie takie ostatnie szlify.
Tak, dzisiaj ostatnie szlify, troszkę może skakaneczki, żeby się więcej wypocić. E, tak, ostatnia szybkość, takie moc, bardziej zrobienie mocy, chwilka czasu i finish. I jutro cały dzień tylko wagę zrobić i bailando.
No to dobra, to na koniec zapytam Cię jeszcze o parę kwestii i bokserskich, ale i nie tylko, bo e, w ostatnią, w minioną sobotę e, Marcin Najman zrobił na Fame M M A zrobił dobre, dobre show. E, Pewnie tego nie oglądałeś, natomiast jak Ci się podobało jego zachowanie, proszę Cię o komentarz.
<laughs> Komentarz jest ciężki. E, oczywiście tego nie oglądałem, ale jak się skończyła walka, to wiesz, filmiki poszły w ruch, na Facebooku ludzie zaczęli e, wysyłać, no to sobie zobaczyłem. Komentarz mój jest taki, że no, no katastrofa. No gratuluję. <laughs> Nie, no bez sensu, yy, bez komentarza, no i tyle, nie mam nic na ten temat do powiedzenia.
Nowy projekt y, wszedł na, na, na rynek, mówię tu o Genesis. Y, Jak Ci się podobała pierwsza gala?
Właśnie, fajnie, fajne, fajne walki, no coś nowego, coś kolejnego. Wiesz co, niech coraz więcej tych gal powstaje, jednak zawodnicy, jest nas dużo. Każdy by chce się rozwijać, chce się pokazywać, no a gdzie indziej, jak nie właśnie na takich galach. No, zaczynamy, idziemy do przodu.
Wiadomo, w tym momencie no nie, no bo masz inny jakiś tam y, i pomysł na życie, ale kiedyś widziałbyś się w takiej organizacji?
Na pewno nie na gołe pięści nie będę walczył nigdy, bo mówię, jest przede wszystkim szkoda zdrowia, e, tak jak wypowiadałem się, ja walczę po to, żeby, e, robię tak, żeby jak najmniej dostać, tak?
Szkoda zdrowia.
Czy to jest mała, czy duża rękawica, e, dbam o swoje zdrowie, o swoją głowę i, i tyle, no i na, na pewno nigdy się nie zgodzę na walki na gołe pięści.
No to na koniec y, bokserski temat. Y, tydzień po tobie. Y, Michał Cieślak e, będzie boksował z Taylorem Mabiką. Y, jak widzisz y, szansę Michała? No chyba będziesz tak samo jak i ja trzymał bardzo mocno kciuki.
Zdecydowanie, no też już się czekam, Michał też miał bardzo długą przerwę, więc świetnie, że już wyjdzie i zacznie się znowu to jakoś wracać na te tory mistrzowskie. Też czekam tydzień po, po mojej, więc fajnie, bo ja już będę powiedzmy albo triumfował, albo będę płakał, e, e, ale na pewno będę chciał być na tej gali, na pewno będę i ją obejrzę z, z kciukami w, w dłoniach.
Zgodzisz się ze mną, że w ostatniej jego mistrzowskiej walce naprawdę tam bardzo niewiele zabrakło i, i mielibyśmy mistrza.
E, I niewiele zabrakło i, i wielka katastrofa było, że jak można zrobić e, tak wielką galę, wielką walkę na, wiesz, no, w takim miejscu, no to jest katastrofa, wiesz, no nie było tam, mało szans było tam, żeby on wygrał, rozumiesz? No nie da się walczyć, wiesz, tym bardziej dużo rund nie da się walczyć z całym tym klimatem, kurczę. Ale mega, mega szacun, kurde, to co on zrobił, to naprawdę. Więc kolejna już tylko i wyłącznie niech będzie w Europie, no i tyle, i będzie tylko zwycięstwo.
Dziękuję Ci za rozmowę i co? I nie będziemy oglądać Rutka płaczącego, tylko będziemy oglądać Rutka, który świętuje.
Chyba, ale, chyba że ze szczęścia, no.
Tak, chyba że ze szczęścia.
Ja, ja lubię płakać. <laughs>
Słuchaj, wiadomo, że, że wszyscy tutaj będziemy za Ciebie mocno trzymać kciuki. Jeżeli chciałbyś komuś podziękować, no teraz jest czas dla Ciebie.
Zdecydowanie. Oczywiście bardzo się cieszę, że e, wiesz, ludzie mi kibicują. E, fajnie, że jesteście. Przede wszystkim dziękuję mojej kobiecie, która mnie wspiera, robi mi jedzenie, wszystko jest naprawdę na tip-top. Całej rodzinie, no i oczywiście wszystkim kibicom i sponsorom, którzy, kurczę, no pomagają jak mogą i mega jestem wdzięczny i tylko zwycięstwo, idźmy do przodu.